Dzień dobry, Natalia Świętoń. Witajcie w naszym programie informacyjnym Telewizji Brzostek. Zapraszamy do obejrzenia najnowszych wydarzeń z naszego gminnego podwórka. Na początek programu posłuchamy, co nowego u naszych strażaków i znajdziemy się w samym sercu Brzostku, gdzie ratownicza determinacja spotkała się z pasją. Plany, wizje i pierwsze kroki w nowej roli, czyli spojrzenie na Brzostek oczami wiceburmistrza Brzostku. Piknikowego maratonu rodzinnego ciąg dalszy. Relacje z wesołych zabaw w kolejnych miejscowościach w naszej gminie. Dziewięć zespołów, jeden zwycięzca, czyli letnia batalia na Zielonej Murawie. Kto zdobył puchar w letniej piłkarskiej gorączce? Sportowe emocje na piasku, czyli gminne mistrzostwa piłki siatkowej plażowej. A na koniec programu jeszcze raz wrócimy do naszych druhów i druhen, którzy w tym miesiącu również rywalizowali ze sobą, jednak tym razem na szczeblu gminnym. Mówi się, że prawdziwa satysfakcja płynie nie z samego osiągnięcia celu, lecz z drogi, którą przebyliśmy, by go osiągnąć. Tę prawdę doskonale znają uczestnicy szóstych ogólnopolskich warsztatów ratowniczych Rescue Brzostek dwa tysiące dwadzieścia cztery, które odbyły się w naszym malowniczym Brzostku.
W tej edycji warsztatów udział bierze stu dziesięciu uczestników, mamy szesnastu instruktorów. Wsparło nas w tym wydarzeniu wiele instytucji oraz firm, osób prywatnych, które po prostu pomogły nam w organizacji tego wydarzenia. Całe przygotowania rozpoczęły się w lutym tego roku, gdzie po prostu zaplanowaliśmy kolejną edycję, która właśnie się odbywa.
Znajdujemy się dzisiaj w miejscu, gdzie nasi strażacy mają e, pochłonąć tutaj mnóstwo wiedzy. Proszę powiedzieć, czy według Pana e, te warsztaty są potrzebne?
Na terenie Brzostka już po raz szósty są organizowane takie, takie warsztaty Rescue. Uważam, po tym dzisiejszym wykładzie, który miałem przyjemność brać udział w nim, uważam, że to jest bardzo potrzebne. Tutaj strażacy będą ćwiczyć na, oczywiście na wrakach, to, to nie jest sytuacja, która odzwierciedla rzeczywistą sytuację podczas wypadku, ale dzięki ćwiczeniom strażacy nabierają wiedzy, wymieniają się doświadczeniami, które już zdobyli wcześniej i to jest bardzo cenne. I uważam, że, że takie warsztaty powinny się odbywać i, i one przygotowują strażaków rzeczywiście do działań, które, które rzeczywiście występują w terenie, oby ich było jak najmniej i nie musieli wyjeżdżać.
W tym roku organizacja tego wyjątkowego wydarzenia była w rękach niezłomnych jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzostku oraz Stobiernej. Ich pasja i zaangażowanie przyciągnęły ratowników z całej Polski, gotowych na ekstremalne wyzwania i zdobywanie nowych umiejętności. Jak ocenia Pan tutaj to wydarzenie dzisiejsze w Kleciach?
No, muszę ocenić, że moje wrażenia są bardzo pozytywne pod tym względem, że jest to dosyć zorganizowane, bardzo zorganizowana akcja, angażująca i instruktorów, i ludzi chętnych, którzy chcą podnosić swoje umiejętności. I z tego, co widziałem, są strażacy z całej Polski. I to dotyczy i strażaków zawodowych, i ochotników.
Co roku zainteresowanie tymi warsztatami rośnie w zawrotnym tempie, a tegoroczna edycja pobiła wszelkie rekordy. W zaledwie dwie minuty od otwarcia rejestracji miejsca były już wyczerpane. To nie tylko świadczy o prestiżu tych warsztatów, ale również o rosnącej świadomości potrzeby doskonalenia umiejętności ratowniczych. Wiedzę, którą czerpiecie tutaj co roku z tego miejsca, już niestety udało Wam się wykorzystać w dość wielkim pożarze, który nieopodal naszej gminy się miał miejsce ostatnio. Proszę powiedzieć, jak wyglądała ta akcja ratunkowa, bo z tego, co się dowiedzieliśmy, jednostki ratownicze wyjeżdżały również z naszej gminy.
Dzień dobry Państwu. Z terenu Brzos- gminy Brzostek były trzy jednostki: O S P Brzostek, O S P Siedliska Bogusz i O S P Nawsie Brzosteckie, w które Nawsie Brzosteckie brało udział w kompanii Nafta. Były i było tam około trzysta pięćdziesiąt strażaków i około siedemdziesiąt siedem zastępów samochodów. Sytuacja była ciężka, temperatura wewnątrz pożaru, jak i na zewnątrz nie była sprzyjająca. Działania były prowadzone w aparatach O D O oraz dodatkowy sprzęt, jaki, którym wykorzystywaliśmy, to kamery termowizyjne w celu lokalizacji ognisk zapalnych.
Pierwsza rozmowa z nowym wiceburmistrzem w Brzostku. Czy nowy wiceburmistrz wniesie świeże spojrzenie i energię, która pozwoli na dalszy rozwój naszej gminy? Jakie projekty uważa za kluczowe i jakie zmiany planuje w naszej najbliższej przyszłości? Już za chwilę odkryjemy odpowiedzi na te pytania w rozmowie, którą przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa. Chcielibyśmy zapytać na początek, jak pierwszy tygodnień na stanowisku właśnie wiceburmistrza w Brzostku?
dziesiątego czerwca pan Zbigniew Kowalski, burmistrz w Brzostku, powołał mnie na swojego zastępcę. Praca bardzo ciekawa, muszę przyznać, inna niż do tej pory, kiedy pracowałem w Urzędzie Marszałkowskim. Dużo szerszy zakres, dużo większa odpowiedzialność, ale myślę, że pozytywnie oceniam te pierwsze tygodnie pracy w Urzędzie Miejskim.
Czy wraz z panem burmistrzem macie panowie może jakąś wizję aktualnie na teraz inwestycyjną?
Nie bez powodu teraz znajdujemy się na płycie rynku brzosteckiego, bowiem takim chyba najbardziej ciekawym tematem tutaj Obecnie jest rewitalizacja tego obszaru. Rozpocznie się w najbliższym czasie. Myślę, że jesienią już będą pierwsze efekty pracy widoczne. Teraz jesteśmy na etapie przetargu. Myślę, że umowa będzie podpisana w sierpniu, ewentualnie we wrześniu i rozpoczynamy następnie prace tutaj związane z rewitalizacją tego obszaru. Też chciałem zwrócić uwagę, że wychodząc trochę naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom, udało się pozyskać więcej zieleni na rynku. Chciałbym tutaj zaznaczyć, że będą dodatkowe nasadzenia, które we wcześniejszym projekcie nie znalazły się, ale tutaj po, po interwencjach i mieszkańców, i, i też burmistrza udało się z konserwatorem dojść do porozumienia i rynek będzie bardziej zielony niż wcześniej.
A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o może taką dalszą przyszłość, czy są jakieś konkretne plany na gminę Brzostek, dla gminy Brzostek?
Tak, tak. Oprócz realizacji budżetu, który niejako odziedziczyliśmy po poprzednim burmistrzu, są plany na przyszłość. Z takich pierwszych, które chcemy jak najszybciej wdrożyć, to przede wszystkim chcemy składać kolejne wnioski o dofinansowanie. Mam tutaj na myśli głównie termomodernizacja jeszcze pozostałych budynków użyteczności publicznej w gminie. To jest taki pierwszy temat, który, którym chcemy się zmierzyć. A drugi temat związany z kanalizacją. Tutaj myślę o przydomowych oczyszczalniach ścieków. Też będziemy wnioskować o dofinansowanie ze środków unijnych na ten cel, no bowiem wiadomo, tutaj kanalizacja jest jakimś tam problemem, dużo ludzi jeszcze nie ma dostępu do kanalizacji, no a takim sposobem rozwiązania tego problemu jest właśnie budowa przydomowych oczyszczalni ścieków, które, które ten pro-, problem szczególnie na terenach północnych gminy będą w stanie rozwiązać. Oczywiście tematy, które też będą na najbliższy czas, to przedszkole, też z pieniędzy unijnych dofinansowanie, a taką dalszą przyszłość, no to jest, myślę, że rozbudowa oczyszczalni ścieków, budowa oczyszczalni ścieków w Przeczycy.
Nasze kamery w tym miesiącu odwiedziły Grudną Górną, Skurową, Zawadkę Brzostecką oraz Klecie, by uchwycić radość i uśmiechy, które towarzyszyły rodzinnym wojażom. Co do tezy, że chwile spędzone na świeżym powietrzu jednoczą nasze społeczności, nie ma najmniejszych wątpliwości. Sprawdźcie sami. Rozpoczniemy od relacji z pikniku w Grudnej Górnej, który nie odbyłby się bez inicjatywy nowo powstałego Koła Gospodyń Wiejskich w tej miejscowości, Ochotniczej Straży Pożarnej czy też samego sołtysa. Na uczestników czekał wachlarz atrakcji, w tym liczne zabawy i konkursy dla dzieci. Specjalnie dla dorosłych przygotowano niespodziankę w klimacie rozrywkowo-wysiłkowym. A wielkim finałem była piana party. Panie z Koła Gospodyń Wiejskich zadbały o wyśmienite smakołyki, które umilały czas wszystkim uczestnikom.
Wieczorem parkiet opanowali dorośli, którzy mogli umilić sobie wieczór właśnie na zabawie tanecznej. Znajdujemy się aktualnie w Grudnej Górnej, gdzie pięknie przygotowaliście piknik rodzinny. Powiedzcie, jak to wygląda z, od strony przygotowań? Czy to jest takie duże przedsięwzięcie, czy jednak nie trzeba aż tak wielkiego zaangażowania, żeby takie coś stworzyć?
Piknik, który stworzyliśmy, wymaga dużego zaangażowania, dużych mobilizacji ludzi, ale też jest okazją do wspólnego zjednoczenia, spędzenia czasu, który dostarcza dużo atrakcji dla dzieci, dorosłych, młodzieży. Jest to okres, kiedy mogą się wspólnie spotkać, poimprezować, porozmawiać, spędzić miło czas. Organizacja tego przedsięwzięcia kosztuje również dużo załatwień jakichś dokumentów, wszystkich pozwoleń, ale nie sprawia to takiego problemu, w którym nie, który dyskwalifikowałby to z dokonania. Chęci, jeszcze raz chęci, to jest przede wszystkim wszystko, które jest potrzebne do zorganizowania takiego czegoś.
Pogoda świetna się Wam udała. Ja może tutaj zapytam od strony kuchni, bo słońce jednak i wysoka temperatura niekoniecznie sprzyja przygotowaniu, ale Wy, panie, przygotowałyście, jak tutaj można po prostu przy samym wejściu poczuć, mnóstwo smakołyków, prawda?
Tak. Jesteśmy nowo powstałym kołem, bo działamy dopiero od marca tego roku. Mamy, cieszymy się dużym zainteresowaniem naszych mieszkanek naszej miejscowości Grudnej Górnej, dlatego też cieszymy się i dobrze się nam współdziała. Jeżeli, kiedy padł pomysł powstania tego pikniku rodzinnego pod hasłem Postaw na rodzinę, od razu zaczęliśmy współpracować z naszym nowym sołtysem Mariuszem. Pomagał nasz, nam też nasz radny Mariusz Kędzior. I zebrałyśmy się kilka wieczorów, kilka popołudni i zrobiłyśmy ponad dwa tysiące pierogów. Powstały też ciasta jak serniki, szarlotki. Mamy też lemoniadę przepyszną i kawę w ofercie dzisiejszego dnia. Oprócz tego myślę, że każdy, kto tu przyszedł ze swoimi dziećmi czy z rodzinami, jest zadowolony z atrakcji, które są liczne i myślę, że jest to mile spędzony czas.
Zainteresowania chyba nie brakuje, bo jak widać kolejki cały czas się do pań ustawiają, prawda?
Tak, musimy przyznać, że nie spodziewałyśmy się takiego zainteresowania naszymi pierogami głównie, ale także ciastem, lemoniadą, popcorn też schodzi. I powiem szczerze, że bardzo nas to cieszy, bo jesteśmy nowo powstałym kołem i każda jeszcze ma swoje takie pomysły, każda ma jakieś swoje, i, ale każdy pomysł jest brany pod uwagę, jest rozważany i wybieramy te najlepsze.
A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o tą organizację, czy dużo osób było zaangażowane? Komu jesteście wdzięczni też za pomoc? Bo rozumiem, że nie sami to przygotowywaliście.
Nie udałoby się to bez pomocy i wsparcia, można powiedzieć, finansowego Centrum Kultury i Czytelnictwa w Brzostku oraz Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej, które wsparło nas dużym bonem finansowym. Też mamy, uzyskaliśmy kilkunastu sponsorów, którzy dołożyli się do tego przedsięwzięcia, za co serdecznie im tutaj dziękujemy. Nie będę wymieniał, bo jest ich kilkunastu.
Ale każdy z nich dołożył jakąś cegiełkę i jesteśmy im naprawdę za to wdzięczni. No ale przede wszystkim też chcę podziękować tu Kołu Gospodyń Wiejskich, które powstało nowo, jak tutaj wspomniała koleżanka. Duże zaangażowanie ich, duże zaangażowanie tutaj Mariusz też nas wspierał i z każdej strony jak mógł. Jest to, jest to coś, co motywuje na dalsze lata, na dalsze działanie i dla wszystkich.
Kolejną miejscowością, jaką odwiedziliśmy, była Skurowa. Cała impreza odbyła się dzięki zaangażowaniu Koła Gospodyń Wiejskich oraz Rady Sołeckiej. Na uczestników, a zwłaszcza tych najmłodszych, czekało mnóstwo niespodzianek w nieco innym wydaniu. Dużym zainteresowaniem cieszyła się prezentacja wozu strażackiego O S P Skurowa, pojazdów policyjnych, a także motocyklistów. Dzieci miały okazję poznać pierwsze tajniki udzielania pierwszej pomocy, co stanowiło doskonałe połączenie edukacji i zabawy. Nie zabrakło również pysznego jedzenia, które przygotowywały panie z Koła Gospodyń Wiejskich. No i dobrej muzyki. Jesteście tutaj, e, panie, nowo założonym kołem gospodyń w Skurowej. Proszę powiedzieć, co przygotowałyście panie tutaj dla całych rodzin?
Zgadza się, faktycznie jesteśmy nowym kołem, działamy od bardzo niedawna. To jest pierwsza taka impreza zorganizowana przez nas. Dla dzieci mamy bardzo dużo atrakcji, będzie później też coś dla starszych. No, zorganizowanie takiej imprezy nie jest na pewno łatwe, bo wymaga to dużo trudu, pracy nas wszystkich. Organizatorami jesteśmy my, czyli Koło Gospodyń Wiejskich wraz z panią sołtys i Radą Sołecką. Wspólnymi siłami zorganizowaliśmy takie atrakcje dla dzieci jak właśnie dmuchane zjeżdżalnie, różne zabawy przy muzyce na żywo. Z takich, myślę, najfajniejszych, najważniejszych atrakcji to właśnie nasza niezawodna O S P Skurowa, która przygotowała dla nas pokaz pierwszej pomocy i przez cały okres trwania zabawy zabezpiecza naszą zabawę, żeby tu wszyscy bawili się bezpiecznie. Odwiedzili nas też policjanci z Komisariatu Policyjnego z Brzostku oraz Komenda Powiatowa z Dębicy. W tym momencie wjechały na plac motocykliści, wjechały motory, także dzieci też tam mogą sobie pooglądać, zrobić zdjęcia, po-, zobaczyć, jak to wygląda też za, za sterami innego wozu.
Piknik w urokliwej Zawadce Brzosteckiej miał charakter bardziej kameralny, lecz nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych. Dzieci mogły cieszyć się balonowym zoo, grami zręcznościowymi czy emocjonującą bitwą konfetti. Panie z Koła Gospodyń Wiejskich ponownie zachwyciły swoim kulinarnym talentem, serwując pyszne i różnorodne potrawy. Dobra passa pikników rodzinnych w gminie Brzostek trwa w najlepsze. Dzisiaj znajdujemy się u Was w Zawadce Brzosteckiej, gdzie Wy też przygotowaliście piknik rodzinny. Proszę powiedzieć, co przygotowaliście i dla kogo konkretnie?
Tak, jak co roku sołectwo Zawadki Brzosteckiej, czyli głównym przedstawicielem jest sołtys Marcin Sas, plus Stowarzyszenie Nasza Zawadka. Organizujemy turniej piłki plażowej, do tego połączyliśmy piknik Postaw na rodzinę.
Oczywiście przygotowaliśmy różne potrawy, mamy tradycyjny bigos, mamy hamburgerki, mamy zapiekanki, mamy frytki, mamy lody, mamy napoje, mamy słodycze dla dzieci, które brały udział z panią animatorką. Miałyśmy nagrody w konkursie. Właściwie to nagrody były dla wszystkich dzieci, które brały udział w tych zabawach animatorskich. Do tego mamy jeszcze zjeżdżalnię, czyli jest pełna atrakcja. Pogoda nam dopisała. Ja myślę, y, społeczeństwo też dopisało, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Oczywiście całe to wydarzenie sponsorowało nam troszkę G O G, troszkę MOPS i pobliski sklep Jubilatka.
Rodziny na pikniku rodzinnym w Kleciach miały okazję skorzystać również z licznych atrakcji, takich jak tradycyjne dmuchańce, uwiecznienie niezapomnianych chwil w fotobudce, zabaw animacyjnych oraz oczywiście kosztowały przepysznego jedzenia prosto z wspaniałych rąk pań z koła gospodyń wiejskich. Znajdujemy się w Kleciach i tu też się dzisiaj coś dzieje. A co konkretnie, proszę powiedzieć?
Po raz kolejny przygotowaliśmy piknik rodzinny. Co przygotowaliśmy? Nasze koło gospodyń wraz z sołtysem, z Radą Sołecką. Przygotowaliśmy poczęstunek tradycyjny dla dzieci przede wszystkim, czyli są gofry, lody, frytki, pierogi, kiełbaska z grilla, soki, różne, lemoniada, nie pomijam, ciasta, ciasteczka. A z takich
Atrakcji?
atrakcji dla dzieci jest zjeżdżalnie, są y, animatorki, fotobudka, y, straż przyjechała, brzostecka też na pokaz. Jest, y, można skorzystać z przejazdu y, kucykami, bryczką, też y, naszego mieszkańca.
W cieniu rywalizacji podczas wakacyjnego turnieju piłki nożnej gminy Brzostek dwa tysiące dwadzieścia cztery, który dostarczył niezapomnianych emocji i z pewnością przyciągnie coraz więcej zainteresowanych. Jaką drużynę reprezentujesz?
Reprezentujemy zespół GRUDNA Górna.
Powiedz, ilu was jest w drużynie i w jakim wieku to są chłopaki?
W tym roku jest nas szóstka i w tym jeden bramkarz. Wiek to jest od osiemnastu lat do dwudziestu sześciu, młode chłopaki.
Jak się dowiedziałam, w tamtym roku udało się wam e, zająć pierwsze miejsce. Jak forma w tym roku i czy spodziewacie się dokładnie tego samego miejsca, czy jak to wygląda?
Tak, w tamtym roku udało nam się wygrać. Na szczęście była bardzo dobra ekipa. W tym roku no zobaczymy, jest nieco zmieniona ekipa. Zobaczymy, na co nas stać.
A powiedz, co was motywuje, że jednak chce wam się tutaj stanąć na boisku i zagrać?
No chyba to, że chcemy reprezentować naszą miejscowość.
Powiedzcie, jaką drużynę z jakiej miejscowości reprezentujecie?
Reprezentujemy drużynę ze Strzyżowa Mazi Team.
E, Powiedzcie, jak w zeszłym roku wam się poszło, jak e, się wam e, udało rozegrać piłeczkę? Czy w tym roku spodziewacie się lepszego wyniku? Jak to wygląda?
W tym roku zdecydowanie spodziewamy się lepszego wyniku, dlatego że w tamtym roku mieliśmy dużo młodych chłopaków, bo skład był zbierany na szybko, no i wynik był dosyć kiepski. Teraz mamy chłopaków z Wisłoka Strzyżów, także no liczymy na półfinał co najmniej.
A powiedzcie, co was motywuje, że tak e, chcecie odłożyć się swoje codzienne obowiązki i jednak przyjeżdżacie tutaj zagrać?
No my ogólnie z kolegami jeździmy po takich turniejach w okolicy, po całym Podkarpaciu i motywują nam no, zwycięstwa, medale, puchary jak najbardziej.
Po rozegraniu spotkań grupowych do dalszej fazy turnieju awansowały drużyny F C Mieszanka, Hospol, Mazi Team oraz GRUDNA. Emocje sięgały zenitu, gdy w siódmej kolejce rzutów karnych błąd zawodnika Hospol umożliwił drużynie F C Mieszanka unieść ręce w geście triumfu. Po krótkiej przerwie odbyło się uroczyste nagrodzenie najlepszych drużyn oraz docenienie graczy indywidualnych. Tytuł Króla Strzelców zdobył Seweryn Kędzior z pięcioma bramkami, a najlepszym bramkarzem turnieju został Marcin Mroczek. Obaj z drużyny Hospol. Wręczenia nagród dokonali burmistrz miasta Brzostek Zbigniew Kowalski, przewodniczący Rady Miejskiej Paweł Hipszer, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej Agnieszka Maduzia oraz kierownik Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brzostku Andrzej Piękoś. Na podium ostatecznie stanęli na pierwszym miejscu F C Mieszanka, na drugim miejscu Hospol, a na trzecim Mazi Team. Do mistrzostw zgłosiło się sześć par, które rywalizowały w dwóch grupach. Po zaciętych bojach do dalszej fazy awansowały dwie najlepsze pary z każdej grupy. Zawodnicy prezentowali zróżnicowany poziom umiejętności, jednak nie zabrakło emocjonujących pojedynków. W jeden z minionych weekendów w malowniczym miejscu Arena Zawadka odbyły się emocjonujące ósme Mistrzostwa Gminy Brzostek w siatkówce plażowej. Pogoda dopisała i choć nie było upałów jak w zeszłym roku, to słońce dodało charakteru tej sportowej rywalizacji. W końcowej klasyfikacji pierwsze miejsce zajęła para Mroczkowski i Bik. I drugie miejsce wywalczyli Sobczyk i Bysiewicz, a na trzecim miejscu uplasowali się Kalita oraz Golec. Gorliwi kibice dodawali energii zawodnikom, a na zakończenie oczywiście nie zabrakło obiecanych nagród dla zwycięzców. Organizatorami tego corocznego wydarzenia byli Osir Brzostek, sołtys Marcin Sas oraz Stowarzyszenie Nasza Zawadka. E, jaką drużynę reprezentujecie? Wy jesteście tutaj z Zawadki Brzosteckiej czy z, okolic z okolicznych tutaj miejscowości? Jak to wygląda?
Z okolicznych miejscowości. Ja jestem z Nawsia Brzosteckiego.
Ja jest, a ja z Bukowej.
Okej, powiedzcie panowie, które miejsce wam się udało wywalczyć w dzisiejszych mistrzostwach gminnych?
No, dziś udało się wygrać pierwsze miejsce. Drugie zwycięstwo pod rząd, obrona tytułu, jak najbardziej na plus.
A który raz braliście, bierzecie udział w takich mistrzostwach?
Yy, jako para siatkarska już siódmy raz startujemy w tych mistrzostwach gminy, a gminne mistrzostwa odbywają się po raz ósmy.
Jak traktujecie te mistrzostwa? Jako zabawa towarzyska, czy raczej tak coś bardziej osobistego?
Jako forma spędzenia aktywnie czasu, no i jako rozrywka. Lubimy pograć w siatkówkę i to jest nasza pasja.
To właśnie druhny i druhowie z gmin Brzostek i Jodłowa, którzy na co dzień niosą pomoc i poczucie bezpieczeństwa, pokazali, że mają w sobie siłę i hart ducha, niezbędne w ich szlachetnej misji. Jak mawiają, w zdrowym ciele zdrowy duch. I wiemy już, że i ta teza się potwierdza. Nasi ochotnicy dali z siebie wszystko, rywalizując w trzech kategoriach podczas gminnych zawodów sportowo-pożarniczych. Proszę powiedzieć, w czym mamy przyjemność dzisiaj uczestniczyć tutaj w Brzostku?
Dzisiaj odbywają się gminne zawody sportowo-pożarnicze jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. W zawodach biorą udział jednostki O S P z gminy Brzostek oraz z gminy Jodłowa.
Proszę powiedzieć, jak wygląda tutaj skład tych drużyn? Czy tylko dorośli biorą udział w tych zawodach?
Nie. Są trzy klasyfikacje. Dwie dotyczą drużyn dorosłych. Podzielone drużyny dorosłe są na drużyny męskie oraz drużyny żeńskie. A trzecią jakby osobną klasyfikacją są młodzieżowe drużyny pożarnicze.
Właśnie i właśnie w tym momencie dobiega tutaj koniec z tej pierwszej kategorii tych młodszych osób. Proszę powiedzieć, jak według Pana wyglądają przygotowania, w ogóle jak, jak wygląda ich udział w tych dzisiejszych zawodach?
To znaczy, no, trzeba na pewno pochwalić przygotowanie, szczególnie młodzieży, bo wiadomo, jakie dzisiejsze czasy są. Młodzież przykleja się do smartfonów, telewizorów, komputerów, natomiast tutaj ta aktywność na świeżym powietrzu jak najbardziej zasługuje na, na pochwałę i, i zachęcanie, żeby, żeby dalej to, to młodzież odciągać od tych, wiadomo, elektronicznych urządzeń.
Pogoda była bezlitosna, żar lał się z nieba, ale gorące serca zawodników i gorliwy doping kibiców dodawały energii. W kategorii młodzieżowych drużyn pożarniczych zwyciężyła drużyna M D P Siedliska Bogusz. Drugie miejsce zajęła M D P Januszkowice, a trzecie M D P Brzostek. W grupie żeńskiej triumfowała O S P Nawsie Brzosteckie, wyprzedzając O S P Siedliska Bogusz i O S P Januszkowice. W męskiej grupie A również najlepsza okazała się O S P Nawsie Brzosteckie. Na drugim miejscu uplasowała się natomiast O S P Grudna Górna, a trzecie miejsce zajęła O S P Opacionka.
Dodatkowym akcentem zawodów był start drużyny Retro O S P Januszkowice Działy, która zaprezentowała się poza konkurencją, przypominając nam o pięknych tradycjach strażackich.
Skąd jesteście?
Z Januszkowic.
Dzisiaj znajdujemy się właśnie w Brzostku na stadionie sportowym, gdzie odbywają się zawody, gminne zawody pożarniczo-sportowe. Powiedzcie proszę, jak wam poszło, bo chyba obie konkurencje już za wami.
Tak, obie konkurencje są już za nami. Uważam, że bardzo dobrze nam poszło.
A jak przygotowania? Czy ogólnie były ciężkie, długotrwałe? Jak to wyglądało?
Yy, Właściwie przygotujemy się już od lutego, a ostatni tydzień był bardzo mocny i uważam, że zasłuż- zasługujemy na dobre miejsce.
No dobre miejsce, to znaczy, jak myślicie, na którym się znajdziecie?
Yy, Myślę, że na podium powinniśmy być.
A powiedz proszę, jak przygotowania innych drużyn, czy, drużyn, czy widzicie duże zagrożenie?
Yy, Tak, z niektórych z drużyn widać wysokie dość zagrożenie.
A powiedz proszę, czy ktoś was nakłonił tutaj do e, jakby e, bycia tutaj częścią właśnie takiego zespołu ambitnego, czy raczej to był wasz pomysł?
Tak, warto tu też powiedzieć, że dziękujemy też naszemu panu, który nas wspiera i też mocno się przyłożył do przygotowania nas do tych zawodów.
Dziękujemy Państwu za uwagę podczas naszego programu. A na kolejny przegląd informacji zapraszamy za miesiąc.